Jedynie co to jest głupie, to że jak zostaniemy przyłapani, to stracimy wszystkie itemki. Dobra, dawaj aparat. Tym razem risky playa nie robimy. Mamy za dużo itemów <laughs> ze sobą. No nie, no kurwa no. Chciałem wyjść, a nie upuścić to, ty. W ogóle chłop zaczął napierdalać z broni do mnie jeszcze. No i długo się okaże, że nic tak praktycznie nie zarobiłem przez tę noc, bo skurwysyny się magicznie budzą. No ale sobie śpię elegancko. Bierzemy kolejne rzeczy. Znowu ten głośnik. <laughs> Same po więcej itemów. Są to w ogóle jeszcze jakieś do... A, jeszcze dwa są, dobra. W każdym domu są po cztery w takim razie. Hello, hello. Nice toaster. Wezmę go sobie. Nie, bo ja psy tutaj słyszę. Dobra, pokrzam. Nie wiem, czy jeszcze ryzykować i kolejnego domku nie opierdolić. Dobra, zaryzykujmy no. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. <laughs> Kurwa, naprzeciwko stacji benzynowej, gdzie są napady często, no nie wiem, <laughs> czy to będzie dobry pomysł. A do grindowania to jeszcze jak? To jest gejt pomysł. Nic się nie stanie raczej. Co to jest za... To raczej garaż, a nie mieszkanie. <laughs> Sznur. Za kwant. Gangsterski sznur. Za blisko położyłem auto, kurwa. <laughs> Jakiś akumulator, czy co to jest? Nie wiem, czy coś tam jeszcze zostało. Nic. Dobra, weźmiemy sobie jeszcze parę rzeczy, no tak nie może być, że tylko sześć mamy itemków. Tylko że jak nas teraz wykryje gospodarz, się wkurzy bardzo mocno. Dlatego nie będziemy jej do sypialni wchodzić, bo nie, nie chcę, żeby nas wykryła. Tak jak wtedy, gdzie nic nie zrobiliśmy, a było wykrycie. Kurwa, słyszę, nie, słyszę jak policja cały czas jeździ. Dobra, idziemy jeszcze po toster. Żeby, żebyśmy mogli gofry robić. Ty, to jest I Q dwieście, wezmę toster i nie będę go chował, sobie pojadę do laski. Powiem, czy chcę upiec gofry w tosterze ze mną. To raczej już tosty będą. Idziemy się gdzieś skryć i czekamy na koniec nocy, zobaczymy, ile dostaniemy siana. Myślę, że idealną skrytką będzie ten parking. Uwaga! Sprawdźmy, ile zarobiliśmy siana. trzynaście i pół tysiąca, no. No nie wiem, nie wiem, czy to tak. <laughs> To na konto idzie? <laughs> Ty, zarobiłem siano i dostałem to, jo. Oj, oj. <laughs> Dobrze wiedzieć. Chyba to się nie odświeżyło jeszcze gotówka. Bank. No nie. <laughs> To idziemy na pomoc. Co to za spodnie, kadet?
Okej, a, a.
A takie z szafki dostałem.
A jeszcze był taki kijek od dziadka.
<laughs> Śmiesznie to wygląda.
No wiem.
Dziękuję.
Witam cię, Hoffman.
Witam, witam. Fajny mam wóz dostawczy.
Konwoj. Tylko czemu na chodniku stoisz?
Kurwa, zabiję cię.
<laughs> Nie! Wypierdalaj. Mój wóz dostawczy.
Co wypierdalaj? Odholowuję ci go.
Nie odholowujesz.
No i nara.
To ja jadę. O, sorry, sorry, sorry.
Daj mi kilka gram. Hoffman!
Co jest?
Nie przejeżdżaj mnie.
Spoko, spoko.
Gdzie pieniądze są z Humana?
No właśnie nie wiem, gdzie kurwa są.
<laughs>
Bierzesz radiolkę?
O, tutaj się bombią. No.
Bierz radiolę, bierz radiolę, Hoffman.
Kto, ty, pies poszedł, kto to jest? Ciekawy.
Tylko mi kurwa kliknij w tą butlę. Szybko. Nie!
Ona nie wybucha.
dziesięć koła ci wyjebie. Nie rób kurwa debilu! Dopiero spałem.
<laughs> A to dlatego spałeś. No nie rób.
A to działa?
Ale lagi są na tym serwerze, widzowie. Totalny jajks. Zatrzymaj się.
Co wy chcecie, chłopaki?
A, to ty. <laughs> Kod szósty do czarnego. No, Crusade Road. Witam serdecznie, Wiktor Hoffman, Los Santos Police Department Delta sześćdziesiąt dwa, oficer drugiego stopnia. E, poproszę pana dokumenty.
Proszę.
Dobrze, panie Loganie Martinezie, czy znamy powód zatrzymania dzisiejszego?
Tak, no szybka jazda.
Dokładnie tak. Drugie mam pytanie do pana.
Tak, słucham.
Jak podoba się panu mój outfit?
A powiem panu, że dość fajny. Kurteczka fajnym z napisem. Znaczek też dość spoko.
Tak, tak. Jak pan myśli, z jakiej jednostki jestem?
Nie wiem, albo bym tu mówił policja, albo ochrona.
Z żadnej kurwa, podszywam się. <laughs> Jesteś wolny.
A, <laughs> a dzięki.
<laughs> Siema. Proszę pana. Pan się zatrzyma. Oj, przepraszam. <laughs> Nie. Halo. Nie słychać się jak coś.
Ale pimpek fajny.
A, czekaj, niego chłop wyjebie z auta. <laughs> Nara.
Zostaw czas.
Stań tutaj. Czy nie masz? Elo.
Idziemy.
No ej!
<laughs> Ja pierdolę.
A że przez drzwi?
Jakim chu... Jak to się wydarzyło?
A, będę jak ci, jak pokrzy... Aha! Jak to? Aha!
Co?
Aha, a! Jak to? To fajnie.
Co?
Nice.
Zamknij.
Ogarniasz.
Czy jestem pomiędzy? O.
O.
O. Okej.
I elo. Co?
No e.
<laughs> Witaj, witaj.
Co?
Haha, ja biorę szefa. Do widzenia.
Chuj ci w pizdę.
Na pewno.
Napraw mnie ktoś to.
Ciebie. Kto, kto
Ty, czy ja słyszę...
mówił?
Tak, tak, dobrze słyszycie, dobrze.
Co? Co jest kurwa?
Znowu.
Dobra, bierzemy go.
Poddaj się po
Ej.
No napad.
Nie.
Bierzcie go, bo nie ogarnia.
Na radiu mówię.
Nie mówisz na radiu.
Już mówię na radiu.
<laughs> Nie, nie mówisz na radiu.
Już mówię.
Kurwa, zamknięte.
Ej, to on, to on na...
To, ty Hoffman.
Już mówię, już mówi.
Ty, a jak się to rondo nazywa?
Zgłaszam swoją odznakę.
No tu jest ten kurwa.
Tak szybko dostałeś.
Nie, nie boli mnie kurwa,
O, Nolan!
Dostałem jak było.
Ej, dobra, powiedzmy to wszyscy.
Ej, bierzemy go.
Nolan, leżysz to leż.
Bez oporu, bez oporu Nolan, bez oporu Nolan.
Bierzemy go. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Bez oporu, bez oporu Nolan.
Co? No bez oporu kurwa, no bo
Bez oporu.
No bo jesteś phantomiarzem jebanym kurwa.
Ja ty jesteś
Myślisz, że nie wiem jak to działa kurwa.
Ej.
Ameryka, promieniowanie, jakiś kot. Tylko trochę rozjebany ten plecak, już masz taki starty.
Kupić młodemu nowy.
Masz kiksy za... <laughs> zajebiste. Już ze sznurówkami. To już na rzepy, już, już duży chłopak z ciebie. <laughs> Ale teraz stopy możesz zdjąć, bo ciepło już jest.
Hoffman, jestem twoim fanem.
Też jestem moim fanem.
Wow.
Co młodego? Bije. Oj, sorry, młody.
Czemu tego
Co ty go kurwa bijesz tej? Ała, kurwa.
Gorzej niż zwierzęta.
<laughs> O, ale speedrun poleciał.
Pan Hoffman też auto pożycza?
Nie, to jest moje auto.
No tak, moje też tutaj.
No.
Hu hu ha ha hi hi he he hu hu ha hi hi he hu hu ha ha hi hi he he hu hu ha ha hi hi he he taser taser taser.
Chyba nie, to jest...
Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk. Nasze piosenki to nie są szanty. Wypijmy za błędy i dobrze się bawmy. Moje blizny są starsze niż Antek. Śpiewałem dla niej jak stary romantyk.